Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Fishing Planet od początku. Zrobiłem sobie nowe konto Steam. No, dobra, twarz. Nie. O, tak. Kolor skóry, ten skit, kolor oczu, brązowy. Włosy. No, majestatyczny. <laughs> Nie, dobra, spodnie. Spodnie tak. Piknie wygląda. Dobra. Idziemy łowić. Oj nie, mój komputer tego nie wytrzyma. Najwyżej to zmienię. A raczej laptop, nie komputer. A, mm, jakbyście się zastanawiali, czemu tyle nie było filmów, dwa miesiące jakoś, bo to od shortsa ostatniego, to dlatego, że CapCut wprowadził takie coś, że mm, tak, I forgot, <laughs> że kurde, że na środku ekranu, jak chcę coś zmontować, piszę Made with CapCut Free, przez co nie wiedziałem, co robić w ogóle, ale czata G P T się spytałem i polecił taki fajny, ten, taką fajną apkę do montażu. Zapomniałem nazwy. No, sobie ustawię hamulec, dobra, zarzucamy. Frum. Czemu dźwięku nie ma? Ej. Sekunda, ja to sobie tylko zmienię. Ja chcieć dźwięk. Bruch? Co, laptop? Nie mam laptopa wyciszonego, to o co chodzi? What the hell? Yy, yy, sekundka. Dobra, sorry, jeśli teraz, teraz mikrofon źle działa, ale generalnie to musiałem mm, wyłączyć słuchawki, żeby z głośników zwyk-, zwykłych działało, więc no. Będzie na razie tam bez słuchawków, bez, no tak, w sumie to tak. <laughs> No, coś skubię już szybciutko. Siedzi. I co to tutaj? Basik niebieski. Bierzemy.
Prrr. Dobra, dajmy tyle. Sprzęgło. Na trzy P. A, dobra. Już to nie jest sprzęgło, tylko to jest hamulec, ale niech będzie. O, już coś skubię. Siedzi, siedzi rybkę. Wzdręga. Okej. Mm. Ale fajna muzyka. Malediwy dodali to. Piękna muzyka. Dobra, weźmy robaczki. <laughs> Mam robaczki. Generalnie to ja się ciutkę znam na Fishing Planet. No. cztery lata gry oraz ten oraz kurde, zapomniałem. E, oraz kurde, czemu ja nie pamiętam co ma. E, oraz osiemdziesiąty trzeci level to to, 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 to ciutkę, ciutkę się ten, ciutkę się znam. Kurde, dobra, dajmy czterdzieści dziewięć, żeby było troszkę nad, na, na, nad, nad dnem. Ja wiem, że dzisiaj wracałem z Chorwacji samolotem, ale nie powinien, nie powinien mi się tak język plątać. Bo tak, byłem na tydzień w Chorwacji, se łowiłem tam fajne sargusiki. Aha, no nie zezwalają dać sobie większy hamulec. O, dobra. O, no jest to większa rybka. I co to za rybka? Chodź tu, rybko. Czym ty jesteś? Hmm. U, metalowy bez biały, tylko że jest czarny. Jest ciemny. O, nowy poziom. Opuść jezioro, samotna gwiazda. Dobra, wychodzimy. Okej. Dobra. Kręcimy. O, fajne pieniądze.
O, ciekawe co zrobili. A, o, to fajne, ale kosztuje tyle, że... Ho, ho, ho. Ale ja też nie chcę tego robić tak ten. Ale to dziwnie wygląda, ja już mam na zwykłym koncie wszystkie mapy, a raczej na głównym koncie. Oprócz tej, to tak dziwnie wygląda, jak każda mapa jest zamknięta. Wow. Dobra, mm, mam pięć tysięcy. To możemy... A jednak custom. Szósty poziom, nie. Ale spinning. O. E, dobra. Spróbujemy, ja sobie spróbuję kompletować każde łowisko, czyli jak mam tutaj trzy gatunki dopiero, to żeby mieć każdy. Na przykład tutaj wzdręgę mam, szczupaka będę miał, sminkę też, sinerek, ba ba ba, ba ba ba. <laughs> Co ja robię? E. Dobra. Czas. Mamy siedemnastą. I ustawmy sobie taką. I rzućmy gdzieś tu. Zaczep. Pięknie. Dobra. To rzucamy. Zaczep. Ja pierdzielę, jeszcze coś żem złapał. Co to jest? Rdestnicy. O, chociaż bitcoina dostałem. Nie, dobra, tutaj nie łowię. Nie, tu nie łowię. Zarzucę sobie tam, bo widzę, że coś tam skacze, się spławia i w ogóle. U! Co to było? To było coś gigantycznego. Tam te... What the hell? Co tutaj pływa? Jeśli zjemy mojego robaka, to mam po sprzęcie. A ładną grafikę zrobili. Kiedyś to, to było takie... Po prostu kiedyś to było złe, teraz jest git, ale czemu ryby nie biorą? Halo ryby. O, tam znowu wyskoczyło coś. Dobra, rzucę gdzieś tutaj, o. Czy tutaj, o, będą ryby?
Gdyby był samouczek, to ja bym już dwie ryby złapała. Eee. Ryby? Gdzie jesteście? Bruch, no o co chodzi? <laughs> Wiem, że powinienem poczekać trochę, ale... No co, co tutaj pan mówi? <laughs> E, dobra. Sprawdźmy, co tutaj mamy. Spróbujmy chleb. Mówię, spróbujmy chleb. Spróbuj. E, dobra. To pójdźmy do jakiejś sekretnej miejscówki. Tururu. Tak, jestem specem od Fishing Planet, ale nie mogę, ale nie mogę złapać ryby na pierwszym łowisku. Eee, to niezły ze mnie spec, nie? To kto, kto do mnie pisze, ja tu nagrywam. Duoli. Nie. Nie zrobiłem swojej lekcji hiszpańskiej od stu dni chyba około, może nawet pół roku. On mnie znajdzie. Nie wiem. O co chodzi? Czemu te ryby? Normalnie to już złapał, nie? Ale... Czas. Dobra, wydam te zero złotych. U, słonecznie. <laughs> Na pewno tak wygląda chodzenie. A raczej bieganie. Yy, dobra. Pójdźmy tam. A ja sobie dreptam. <laughs> Tam. Yy, dobra.
O, coś skubie. Skubu bubu. Jest w końcu ryba. Znowu ten nie biały, bas biały. Brr. Dobra, nie wiem. Ładne to. Nie wiem, zobaczmy misję. Bo czemu nie? Bas czerwony, bas zielony. Dobra. To zobaczmy z powrotem tu. Jednak to nie działa. E. Brud, no czemu nie biorę? Znaczy się, była jedna ryba. Maciek, podaj porady. <laughs> Co z tego, że ja już pokażę wam moje konto. Powinienem ten... Znałem. Y. To, to ja. O. O, to, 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 to ja. <laughs> Dobra. What? Dobra, da baby car, daj porady. To na pewno się to tak czyta. No, po tej stronie dajemy dziownicie. Dziownicia. I na dziownicie powinny brać. Ale one nie chcą brać. No i teraz trzeba czekać, aż zaczną brać. O, dobra, jednak, jednak, jednak wystarczyło cierpliwości. Jest. Większe coś. Tylko czemu to jest taka cicha gra do jasnej ciasnej? Dajcie, ja se to podgłośnię. O. Grzywna! O nie! Płynie rybka. U, zmienię jej dźwięki. Dobra, nie wiem. Kupowanie licencji. Na dzisiaj.
O, już coś skubię. Dobra jednak. Cofałem, co, cofam to, co mówiłem chwilę temu, biorę jak szalona. Co to za rybka? Pas czerwony? Czekaj, a ten... To był kiedyś bas czerwonouchy. What the hell? Czekaj, czy ja się nie mylę? Może ja się mylę. Nie wiem. Nie, ja się mylę. Ja chyba coś pomyliłem. To może był zawsze bas czerwony, a ja coś przekręciłem na czerwonouchy. Dobra. Eee. Misję, misję, misję. To i obserwuj misję, czyli teraz wzdręga i sinerek. A nie, jeszcze bas zielony. U, znowu tamten szczupak wyskoczył. Szczupakabra. Bas zielony, wzdręga i sinerk. Siner? Sinerk? Nie. Eee. O, już coś skubuję. Skubie, skubie i siedzi. Metalowy bas czerwony. O, leśny willa. Po czesku. Ło, dużo nagród. Ale najpierw chcę zrobić eksplorację Lone Star. I w następnym odcinku się zabierzemy za faktycznie zarabianie w sumie. O, już siedemnaście minut nagrania, to troszkę długawo. Znaczy nie wiem, może chcecie dłuższe odcinki, możecie napisać w komentarzu. Ale chyba nikt nie dotrwał do tego momentu. Ja. Y. Dobra, nie wiem. Rybki, bierz. O, szczupak. Rybki, rybki, mam pysznego robaczka. Rybki, rybki, mam pysznego robaczka. O, bierze coś. Bum, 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 siedzi piękna rybka. Pas niebieski.
A gdzie wzdręga i sinerek? Sinerek bez nerek. Eee, zielony, kulki czerwone, o. A. A, to jest... O. Ej, na chleb złapałem przecież. Dobra, nie wiem. Połowię na chwilę. W sensie... What the hell? O, już coś skubię. Więc jak mam nowe konto Steam, to mogę też zrobić R F cztery od początku. O, jest bas zielony. Bas zielony. Zielo... Nie. Nie wolno. O, uszy mi się odetkały, to dlatego nie słyszałem. Dobrze. Ale nie mogłem mieć ich aż tyle zatkane, aż tyle czasu zatkanych, bo pięć godzin od samolotu to nie sądzę. Nie wiem. Już coś skubuję na chleb. Ty nie jesteś rybką dobrą. Chcę wzdręgi i sinerka. O, już coś skubuję. Jakbyście się zastanawiali, czemu tak szybko wiem, to tutaj piszę zaczekaj. I też potem jest takie ting. O, jest z, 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 jest wzdręga. Teraz jeszcze sinerek i będziemy kończyć ten odcinek. Dobra, gdzie jest sinerek bez nerek? Nie wiem, czy... Nie wiem, raczej każda ryba ma nerki, bo inaczej to by zdechły. O, już coś skubię. Czy to sinerek? To nie sinerek, ale jest to P B. Personal best. Co to powinienem zamknąć kabąk? O, już coś skubię.
Bu, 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 bu. Skubu, bu, bu siedzi. Bu, bu, bu. Tysziner. Tysziner. Wygląda jak płoteczka. Dobra. To sprawdzę jeszcze. Nie. Dobra. To w przyszłym, w przyszłym, w następnym odcinku od, złowimy jeszcze tutaj sobie yy, tą rybkę. Tą rybkę. Nie, tam w następnym raczej nie. Yy, tą rybkę i tą rybkę. Czyli generalnie drapieżników oprócz bufala. Więc no. To, dobra, najpierw zobaczmy, co on tutaj wyciągnie. Ryba. Pas plamist. Yy, dobra, to do zobaczenia. U, u, what the hell? E, to do zobaczenia. Do zobaczenia. Pa, pa. E,